Witam Cię w cyklu Lektury w 5 minut. Zasubskrybuj, łapka w górę. Ten film może zawierać informacje o treści lektury. Jeśli nie chcesz odbierać sobie przyjemności czytania, wyłącz go teraz. Zostajesz? No to lecimy. W latach 1825-1827 Adam Mickiewicz przebywa na zsyłce w Rosji. W tym właśnie czasie powstaje Konrad Wallenrod, powieść poetycka, której akcja umieszczona została pod koniec XIV wieku w czasie starć Litwinów z potęgą krzyżacką. W przesłanie tekstu wprowadza czytelników motto. Macie bowiem wiedzieć, że są dwa sposoby walki. Trzeba być lisem i lwem. Słowa te pochodzą z renesansowego traktatu politycznego Książę, napisanego przez Niccolo Machiavellego. Sugerują kierunek interpretacji dzieła Mickiewicza. Pokonanie potężnego wroga może odbyć się na drodze podstępu, który w takiej sytuacji jest dziełem akceptowanym moralnie. Akcja utworu, zbudowanego ze wstępu i sześciu pieśni, toczy się w średniowieczu w latach 1391-1393. W tym czasie wielkim mistrzem zakonu krzyżackiego jest Konrad von Wallenrode, postać historyczna, który toczył walki z księstwem litewskim. Na tle tych wydarzeń Mickiewicz snuje swoją opowieść. Głównym bohaterem dzieła jest Litwin, porwany jako dziecko w czasie jednej z wypraw zbrojnych Walter Alf. W zakonie otrzymuje staranne wychowanie, które ma uformować go na chrześcijańskiego rycerza. Dba o to sam wielki mistrz. Opiekę nad młodzieńcem roztacza również litewski wajdelota, śpiewak Halban. To właśnie on dba o to, aby w Walterze nie obumarła litewska dusza i napełnia jego serce pragnieniem zemsty. Po jednej z bitew toczonych przez zakon z Litwinami, Walter trafia jako jeniec wojenny na dwór kowieński. Tam jego losy mogłyby przybrać nowy kierunek. Poślubia bowiem Aldonę, córkę księcia Kiejstuta, i ma nadzieję na nowe życie. Jednak w obliczu klęsk oddziałów litewskich w walkach z najeźdźcą porzuca rodzinne szczęście i wyrusza wykonać niebezpieczną misję. Najpierw staje się giermkiem rycerza Konrada Wallenroda, aby w momencie jego tajemniczej śmierci zająć miejsce swego pana. Pod przyjętym mianem Wallenroda wkrada się w szeregi zakonu. Zdobywa autorytet i ostatecznie wybrany zostaje na wielkiego mistrza. W czasie jego rządów towarzyszą mu Halban, czuwający nad realizacją obranego zadania zniszczenia od wewnątrz śmiertelnego wroga, i zamurowana w wieży nieopodal zamku pustelnica, którą jest Aldona, ukochana Waltera, z którą spędza on na rozmowach długie nocne godziny. Zaplanowane już wcześniej nieudolne prowadzenie wojny przez Wallenroda doprowadza zakon do zguby. Jednak im bardziej krzyżacy tracą swoją wcześniejszą przewagę, tym dokładniej bracia zakonni zaczynają przyglądać się swojemu mistrzowi. Ostatecznie na Konrada zostaje wydany wyrok śmierci za zdradę. Do jego wykonania jednak nie dochodzi, gdyż Wallenroda, w zasadzie ukrywający się pod tym mianem Walter Alf, zdając sobie sprawę z nadchodzącej z rąk krzyżaków śmierci, wypija truciznę. Z rozpaczy po utracie ukochanego umiera również Aldona. W ostatnich chwilach życia towarzyszy Konradowi Halban, który zapowiada, że będzie przekazywał kolejnym pokoleniom prawdę o poświęceniu i odwadze Waltera, aby jego czyn nie pozostał w zapomnieniu. Historyzm dzieła Mickiewicza jest pozorny. Wydarzenia wybrane z burzliwych losów konfliktu litewsko-krzyżackiego są jedynie pretekstem do napisania opowieści o znaczeniu symbolicznym. Autor zastosował historyczną maskę, aby ukryć pod nią prawdziwe wezwanie do walki z rosyjskim zaborcą u początku XIX wieku. Konrad stał się nowym wzorem spiskowca, typem bohatera romantycznego zupełnie niepowtarzalnym w literaturze polskiej. To już nie nieszczęśliwy kochanek cierpiący z powodu miłości do kobiety, ale patriota, dla którego ważniejsza jest miłość do ojczyzny. Konrad Wallenrod może być dobrym wyborem podczas pisania na temat motywu walki, zdrady, etosu rycerskiego, tragicznej miłości do ukochanej kobiety i bezgranicznej miłości do ojczyzny. Warto pamiętać również o wyraźnie wskazanym w tym dziele rolach poezji i poety, niosących pamięć pokoleń i wzywających do walki. Więcej informacji o tej i innych lekturach znajdziesz na naszym kanale i naszej platformie kursowej maturanamaksa.pl. To co? Widzimy się?